Przerwa!
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Moi przyjaciele cierpią!
Przecież nie obędzie się bez ofiar. Pamiętaj, żeby plan zadziałał, trzeba zmusić Raven, żeby weszła na arenę.
I będę miała swoje szczęśliwe zakończenie? Obiecałaś mi to.
Słucham? A no tak, tak, to oczywiste.
Nic mi się nie stało. Mogę wrócić do gry.
Przykro mi, to już koniec. Musimy oddać ten mecz.
No i koniec zabawy. Dobro pokonane.
Zwyciężyło zło.
Ona zawsze musi wygrywać. Ktoś w końcu musi ją przecież powstrzymać, nie?
O, a ja chyba wiem kto!
Ty!
Niestety nie mamy zawodników rezerwowych, więc musimy się poddać.
Nie tak prędko! Drużyna Światła znalazła nowego zawodnika!
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Uuu, te kamyki wyglądają zupełnie jak prawdziwe, ale przyda im się drobne czyszczenie. O tak, a teraz czas ująć trochę tego jedzonka.
Ujmuję jedzonko.
O, no co to ma być? Kto wziął moją watę cukrową? Mówić!
Drogie grono pedagogiczne, szeroki uśmiech.
Apple, spotykamy się.
To nasze przeznaczenie. Ty przeciwko mnie. Tak jak być powinno.
Myślisz? Moja matka jest na wolności, a Darling leży poobijana.
To prawda, ale to nie tak się miało skończyć. Naprawdę! Nie czujesz żądzy zemsty? Gdzieś w głębi serca na pewno chcesz mnie pokonać. Nie czujesz w ogóle gniewu?
Czy nie czuję gniewu? Czuję! Jestem wściekła, Apple!
I świetnie! Podążaj za przeznaczeniem.
Jestem wściekła, bo nie chcesz mnie wysłuchać. I wściekła, jak mówisz, że się przyjaźnimy, a tak naprawdę myślisz o sobie. Skupiasz się na tym, czego ty chcesz. Co to za przyjaciółka, która nikogo nie chce słuchać?
Chcę, żebyśmy miały szczęśliwe zakończenia.
To proszę, nie mam ochoty na te gierki.
Moja mama przynajmniej będzie ze mnie dumna.
Raven, co jest? Gdzie lecisz?